Cześć widzowie, jem lody Wojanka. Polecam bardziej picie Wojanka, tak szczerze. Mm. To jest guma balonowa, jak nic. To jest jabłkowe, a sos też. Najpierw ocenimy gumę. Mm. Fajne jest to, że strzela i jest guma. No. Mm. Tu mamy sosik. Tu najpierw teraz to próbuję. To damy na dwójkę. I teraz sosik. Mmm. Ale to smaczne. Sosik jest fajny, guma balonowa też. Fajny bardzo lód, polecam. Jakby to powiedział y, Wojan, poleca Wojan. No. Fajne, ale Wojanki są lepsze. Może yy, nie powiem gdzie, yy, nie wiem w ogóle, gdzie mama je kupiła, nie pamiętam, no. Pa!